Powiat Policki już po raz szósty zorganizował Galę Wolontariatu i Aktywności Społecznej w ramach konkursu Razem Możemy Więcej, edycja 2021. Gości przywitał przewodniczący Rady Powiatu Cezary Arciszewski, który wspomniał o sytuacji na Ukrainie i docenił działania wolontariuszy pomagającym uchodźcom wojennym.
Chciałbym, abyśmy oklaskami uczcili, nagrodzili i podkreślili, że wiemy, że doceniamy wszystkich tych, którzy w tej chwili pomagają Ukraińcom, którzy gdzieś na granicy, gdzieś w magazynach dbają o to, aby oni przez moment choć poczuli się ludzko.
Uroczystość była okazją do wyróżnienia osób i instytucji za działalność w roku 2020 i 2021.
To, co się dzieje w naszej społeczności powiatowej, we wszystkich gminach, o czym wspomniał pan przewodniczący, jest najlepszym wyrazem, że wolontariat dźwiga nie tylko życie społeczne, ale również pomaga narodom w tak trudnej historii.
W tegorocznej edycji złożono 52 wnioski. Kapituła konkursu pracowała pod przewodnictwem członka zarządu powiatu w Policach Beaty Chmielewskiej.
Analizując wszystkie wnioski, czytaliśmy z wielką przyjemnością o tym, jak ludzie wzajemnie sobie pomagają, jak pomagają seniorom, osobom niepełnosprawnym, czy choćby mieszkańcom sołectwa, jak organizują akcje charytatywne, spotkania, czy starają się o to, żeby zadbać o swoje zdrowie.
Podczas tegorocznej gali wręczono nagrody starosty polickiego Postawa godna naśladowania. Docenione zostały osoby, które przyczyniły się do poprawy bezpieczeństwa społecznego, ratując życie, zdrowie lub mienie innego człowieka. Starosta policki Andrzej Bednarek wraz z przedstawicielami gmin powiatu polickiego wręczył unikalny medal Monice Kujawie, Danielowi Hencelowi, Wojciechowi Bobrowskiemu oraz przedstawicielom Ochotniczej Straży Pożarnej w Trzebieży na czele z prezesem Grzegorzem Miśkiwem oraz najbardziej zaangażowanymi strażakami Dariuszem Budzyńskim i Sławomirem Miśkiwem. Główne nagrody i wyróżnienia podczas piątkowej gali przyznano w czterech kategoriach: działanie warte naśladowania, osobowość roku, działalność instytucji i placówek publicznych oraz podmiotów prywatnych w zakresie aktywności społecznej oraz inicjatywy służące przeciwdziałaniu i łagodzeniu skutków epidemii.
Pochodzimy z gminy Dobra, jesteśmy zarejestrowani w miejscowości Dołuje. Dostaliśmy nagrodę w kategorii inicjatywy warte naśladowania. Stworzyliśmy projekt, który zorganizowaliśmy w zeszłym roku, to był Weekend Otwartych Ogrodów. To była taka inicjatywa wzorowana na projektach angielskich. Otworzyliśmy prywatne ogrody mieszkańców gminy Dobra. W tych ogrodach odbywały się warsztaty, zajęcia ruchowe, mieliśmy też pokazy florystyczne. Oprócz tego zorganizowaliśmy jarmark rękodzieła ekologicznych produktów, były też występy artystyczne dzieci i młodzieży, więc działo się bardzo dużo. Mieliśmy ustawionych 28 ogrodów na terenie całej gminy. One były dostępne przez 2 dni. Przez 2 dni można było wejść, zwiedzać, inspirować się, odpocząć sobie w tych ogrodach, więc takie rzeczywiście działanie otwarte dla wszystkich.
Głównym celem konkursu była promocja różnorodnych form zaangażowania społecznego, w tym działalności organizacji pozarządowych, wolontariuszy, grup nieformalnych oraz instytucji i podmiotów rozwijających aktywność społeczną w powiecie polickim.
Bardzo dziękuję, bo to naprawdę wielkie wyróżnienie dla mnie. Współpracuję z taką dużą grupą fantastycznych ludzi, że tak wiele rzeczy udało mi się zrobić, te, które kiedyś były w sferze marzeń, że po prostu tego się nie da opisać. To prawda, że razem możemy więcej, a w pojedynkę to tak średnio.
Galę uświetnił występ zespołu Jackpot.
Magicznym domu ciepło jest i bezpiecznie. Gościu znużony, gościu znudzony, jeśli zabłądzisz kiedyś w tę stronę, zajrzyj tu do nas koniecznie.